O projekcie Bezpieczna Wisła, którego celem jest zmniejszenie zagrożenia i ryzyka powodziowego między Krakowem a Zawichostem, rozmawiali radni, członkowie Komisji Praworządności i Gospodarki Przestrzennej Rady Miejskiej w Sandomierzu. W debacie, która odbyła się w sandomierskim ratuszu, uczestniczyli Paweł Niedźwiedź, burmistrz Sandomierza, przedstawiciele Wód Polskich. Skupiono się głównie na koncepcjach budowy polderów, czyli suchych zbiorników.
Oby więcej takich spotkań, oby więcej takich konsultacji, oby więcej dyskusji na temat bezpieczeństwa powodziowego i rozwiązań, które sprawią, że Wisła będzie bezpieczna. Bo biorąc pod uwagę rozwiązania, jakie są na Odrze, to ja twierdzę, że my jesteśmy jako mieszkańcy rejonu nadwiślańskiego daleko, daleko w tyle, jeśli chodzi o ochronę przeciwpowodziową względem rzeki Odry.
Naszym obowiązkiem jest też zgłębić dany aspekt, dany problem, by podjąć finalnie możliwie najlepszą decyzję. Decyzję najlepszą nie dla siebie, nie dla ugrupowania, które reprezentujemy, ale dla szeroko pojętej społeczności.
Poldery okazują się być najskuteczniejszą metodą ochrony przeciwpowodziowej, co w roku ubiegłym udowodnił zbiornik Racibórz. Program Wisła to trzy warianty umiejscowienia polderów. Wariant pierwszy zakłada budowę 17 mniejszych polderów wzdłuż Wisły. Wariant drugi budowę polderu Koszyce Szczurowa o pojemności większej od zbiornika w Raciborzu, a wariant trzeci, uznany za najbardziej efektywny przez Wody Polskie, dodatkowo mniejszego polderu Przykop w gminie Padew Narodowa.
Jesteśmy za wariantem trzecim, który przewiduje budowę polderu przeciwpowodziowego w okolicach miejscowości Szczurowa i w okolicach Padwi Narodowej, więc w granicach administracyjnych miasta Sandomierza żadnego polderu by nie było. Wariant pierwszy, który dla nas jest nie do przyjęcia, zakłada budowę polderu o nazwie Wielowieś, która by wchodziła w granice administracyjne miasta, natomiast biorąc pod uwagę fakt, że ten wariant trzeci, on jest najbardziej istotny pod względem pojemnościowym, bo przypominam, tu będzie ponad 220 milionów metrów sześciennych wody, a tam będzie 100 milionów metrów sześciennych wody, to absolutnie dla nas wariant numer 3 jest jak najbardziej właściwy i takie stanowisko zgłosimy do Wód Polskich.
Podobnie uważa Marek Chruściel, przewodniczący Komisji Praworządności Rady Miejskiej w Sandomierzu.
My jako tutaj mieszkańcy Sandomierza, no, chcielibyśmy, żeby jednak ten wariant trzeci, czyli ten najdalej idący, który spowoduje przyjęcie jakby największej ilości wody, jednak ten wariant został przez Wody Polskie przeforsowany. Jak najbardziej jesteśmy za tym, żeby wszystkie działania, które służą bezpieczeństwu powodziowemu Szły jak najbardziej do przodu. Na pewno będziemy wnioskować tutaj jako gmina, jako rada do Wód Polskich o to, aby jednak ten wariant trzeci został przyjęty.
Połączone siły dwóch komisji pochyliły się także nad utworzeniem Nadwiślańskiego Parku Krajobrazowego. Samorządowcy w tej sprawie byli dotychczas sceptyczni. Twierdzili, że park to wiele ograniczeń. Środowe obrady pokazały, że dla nich ochrona przyrody i dziedzictwa naturalnego są ważne, ale bezpieczeństwo ludzi jest ważniejsze.
Absolutnie nie jestem przeciwnikiem, a nawet nie jestem sceptycznie co do tego nastawiony, ale z wrodzonej ostrożności chcę poznać wszystkie aspekty tej sprawy. I dzisiaj dobrze, że poznaliśmy stanowisko Wód Polskich. Żyjemy nad Wisłą i podstawowa kwestia to jest kwestia bezpieczeństwa mieszkańców.
Jak najbardziej jesteśmy za tym, żeby parki były tworzone, żeby dbać o środowisko, natomiast no, trzeba to robić w takim sensie, żeby to też pomagało nam, mieszkańcom tutaj dobrze funkcjonować.
Burmistrz Sandomierza wyraził zadowolenie z rozpoczęcia prac nad podwyższeniem wiślanych wałów w granicach królewskiego miasta.
Dobra informacja jest taka, że rozpoczęły się już prace, są zaawansowane prace polegające na podwyższeniu wału w okolicach od ulicy Krakowskiej do, w zasadzie od ujścia Koprzywianki do Gór Pieprzowych i po drugiej stronie od mostu na Wiśle do ujścia rzeki Trześniówki, co sprawi, że ten teren będzie bezpieczniejszy.
Środowe obrady komisji uwidoczniły kłopoty radnych z frekwencją. Komisji Praworządności zabrakło kworum.
Jest to bardzo rażący problem, który mnie jako radnego, może nieco naiwnego, bo to jest moja pierwsza kadencja, natomiast staram się podchodzić do swoich obowiązków niezwykle sumiennie. I jest to taki punkt, który mnie osobiście bardzo mocno krępuje, że omawiając bardzo istotne zagadnienia w obecności również zaproszonych gości, no jeśli mamy problemy z kworum, to coś jest nie na miejscu. Będę wnioskował również o to, by bardzo skrupulatnie podejść do kwestii absencji i motywów radnych na poszczególnych komisjach, na sesjach.
Jerzy Strzyż, STV Info.